Twoim pierwszym skrętem w życiu będzie skręt ślizgowy rotacyjny. Ślizgowy, dlatego że Twoja deska będzie się poruszała płasko po stoku, będzie roz-, zostawiała rozmazany ślad. Rotacyjny, dlatego że wykorzystasz tutaj efekt obrotu tułowia w kierunku skrętu. Sekwencja skrętu ślizgowego wygląda następująco. Z jazdy w skos stoku w pozycji podstawowej najpierw następuje przeniesienie ciężaru ciała na przednią nogę. To spowoduje, że Twoja deska zacznie za chwilę jechać w dół. Jeśli dojedzie do linii spadku stoku, w tym momencie obróć swój tułów w kierunku zamierzonego skrętu. Ten ruch obrotowy przeniesie się poprzez tułów na deskę i Twoja deska zaczyna skręcać. Jeśli wykona skręt, zacznie jechać w przeciwnym kierunku, powróć do pozycji podstawowej, wyrównaj ciężar ciała i przygotuj się do jazdy w drugą stronę.
I don't like marijuana. I don't need any drugs. I don't like marijuana. I don't need any drugs. Life in my city is so boring. Life in my city is so monotone. I cry every night because I feel in pain, but no, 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 no. I don't like marijuana. I don't need any drugs. I don't like marijuana. I don't need any drugs.